Bardzo gorąco witam radnych, a wśród nich panią Antoninę Ambrożewicz-Sawczuk. Witam jednocześnie rodziców i też radnych, pana Wiesława Kuchtę. Dziękujemy panie Wiesławie za piękną scenę, za panu, pana całodzienną pracę. Podziękujcie panu. Witam pana Tomasza Sroczyńskiego i od razu dziękuję za nagłośnienie i obsługę całej dzisiejszej imprezy. I witam innych radnych zaproszonych, których teraz nie widzę, ale jeżeli tylko się pojawią, to będziemy witać ich gromkimi brawami. Ale w dali widzę panią Elżbietę Majewską z Rady Sołeckiej z Drzonkowa. Witamy. Witam również panią Teresę Oleksy i mam nadzieję, że gdzieś w tłumie znajduje się pan sołtys Zbigniew Majewski, którego również witamy. Chciałam powiedzieć, że Rada Sołecka w Drzonkowie ufundowała dla uczniów naszej szkoły słodycze. Jest tych słodyczy tak dużo, że nikt dzisiaj z Was nie wyjdzie bez słodkości. Będą również rozstrzygane konkursy szkolne, konkurs na plac zabaw, konkurs na salę zabaw. No, mam nadzieję, że marzenia dzieci się spełnią i że w przyszłym roku według waszego projektu taki plac zabaw na pewno powstanie. Mogę wam to obiecać, dlatego że dzięki Radzie Gminy i panu wójtowi, którym serdecznie tutaj z tego miejsca dziękuję, którzy przegłosowali i zaplanowali sto piętnaście tysięcy na plac zabaw przy Szkole Podstawowej w Drzonkowie. Mogliśmy przystąpić do programu Radosna Szkoła i drugie tyle dostaniemy z ministerstwa. Także mam nadzieję, że do końca września plac zabaw dla dzieci klas jeden trzy będzie wybudowany przed naszą szkołą. A jaki ma być to plac zabaw, dowiemy się z dzisiejszych prac konkursowych.
Więc jedźmy na majówkę, w niedzielę razem z majem. Zabiera się bałówkę, herbatę oraz psa, a tutaj się za nami piosenka jeszcze pcha. Na majówkę, na majówkę, razem z mamą, razem z tatą na wędrówkę. Tam gdzie łąka, tam gdzie las, gdzie nie było jeszcze nas. Na majówkę, na majówkę, razem z mamą, razem z tatą na wędrówkę. Tam gdzie łąka, tam gdzie las, gdzie nie było jeszcze nas. Na majówkę, na wędrówkę.